Po raz 15 w historii Real Madryt wygrywa Champions League. Borussia Dortmund ma czego żałować, szczególnie po pierwszej połowie i wielu niewykorzystanych sytuacjach. Finał przerwali kibice już po 20 sekundach, a Jose Mourinho w przerwie tego meczu ogłosił podjęcie nowej pracy. Siemano, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze na temat. Władze La Ligi zbadają sprawę potencjalnie ustawionego meczu Sevilli z Cadiz. Paris Saint-Germain przekonało Kvaratskhelia do transferu. Joana Laporta może odetchnąć, sąd umorzył postępowanie. Nasza reprezentacja U21 przegrała z Macedonią Północną, a powołany przez Michała Probierza Oliwier Zych nabawił się kontuzji. Ponad 11 tysięcy osób oddało głos w ankiecie na karcie Społeczność. Większość z Was, podobnie jak ja, uważała, że ten mecz wygra BVB, no ale się pomyliliśmy. Ale spokojnie, zbliża się Euro, będzie jeszcze nie jedna ankieta. A teraz życzę Wam miłego dnia i zapraszam do oglądania. Wczoraj odbył się finał Champions League pomiędzy Realem Madryt a Borussią Dortmund. Spotkanie rozgrywane było w Londynie, na Wembley i co ciekawe był to ósmy finał Champions League na tym stadionie. Natomiast Real Madryt w finale na Wembley zagrał po raz pierwszy. Tak wyglądała jedenastka, która wyszła na boisko zaprezentowana przez Carlo Ancelottiego. Courtois, Carvajal, Rudiger, Nacho, Mendy, Valverde, Camavinga, Kroos, Bellingham, Rodrigo oraz Vinicius. A tak prezentowała się jedenastka zaprezentowana przez trenera BVB Edina Terzicia. Kobel w bramce, Schlotterbeck, Sancho, Furkrug, Hummels, Brandt, Sabitzer, Maatsen, Emre Can, Ryerson oraz Adeyemi. Już po 20 sekundach od rozpoczęcia rywalizacji została ona przerwana. Jeden z kibiców postanowił wbiec na murawę, zrobić cieszynkę Cristiano Ronaldo i jeszcze kilkanaście, a może i nawet kilkadziesiąt sekund pobiegać po murawie. Sabitzer już nawet nie wytrzymał i samemu próbował wymierzyć sprawiedliwość i zatrzymać kibica. Na murawie pojawił się jeszcze jeden kibic, ale jego głównym celem było zrobienie fotki. Początek tego meczu i cała pierwsza połowa zdecydowanie należała do Borussii Dortmund. Mieli kilka stuprocentowych okazji, których nie zamienili na bramkę. Swoje idealne szanse na gola zmarnował Adeyemi czy Furkrug. Spokojnie po pierwszych 45 minutach mogli prowadzić nawet 3-0. Wątpliwie w pierwszej połowie zachował się za to Vinicius, który symulował faul. Mats Hummels nawet go nie dotknął, a Brazylijczyk wyłożył się jak długi. Arbiter w tej sytuacji jednak go oszczędził. Do przerwy żadna bramka nie padła, a na drugą połowę kibice niemieckiego klubu wyszli przy wielkim dopingu swoich kibiców. Odpalone race robią niesamowite wrażenie, ale też spowodowały zadymienie stadionu. Paradoksalnie ten doping bardziej pomógł Realowi, ponieważ to oni po zmianie stron obudzili się i ruszyli do ataku. Trafili po raz pierwszy z rzutu rożnego w 74 minucie. Carvajal uderzeniem głową dał prowadzenie po dośrodkowaniu Toniego Kroosa. Natomiast Vinicius w minucie 83 Ustanowił wynik tego meczu na 2-0. Po chwili BVB zdobyło jeszcze bramkę kontaktową, ale był spalony i ona nie została uznana. Marco Reus może mówić o naprawdę wielkim pechu. Pojawił się na boisku przy wyniku 0-0 w 72 minucie, a po chwili rywale objęli prowadzenie. Był to także ostatni mecz w klubowej karierze Toniego Kroosa, który pięknie pożegnał się z kibicami. Zabawa Realu Madryt trwała w najlepsze i to na przykład Carlo Ancelotti z piłkarzami tańczący wokół zdobytego pucharu. Real Madryt po raz 15 w historii sięgnął po wygraną w Champions League, co jest absolutnym rekordem. Drugi pod tym względem jest AC Milan, który ma zaledwie 7 pucharów. Bayern Monachium i Liverpool wygrywali 6 razy, FC Barcelona 5, Ajax Amsterdam 4, a Manchester United i Inter trzykrotnie. Co więcej, Carlo Ancelotti stał się pierwszym trenerem w historii piłki nożnej, który zdobył Ligę Mistrzów 5 razy. Florentino Perez rozwiał także wątpliwości w sprawie przyszłości Luki Modricia. Prezydent Realu Madryt po finale rzucił w stronę dziennikarzy, że Chorwat powinien zostać w Madrycie na jeszcze jeden sezon. Do historii przeszedł także 19-letni Arda Güler, który stał się pierwszym tureckim piłkarzem, który wygrał Champions League. Na Wembley był obecny także Jurgen Klopp, który dostał wielkie brawa od kibiców BVB, ale także sam Jose Mourinho. Ten drugi zaskoczył cały internet i w przerwie meczu finałowego opublikował wideo, w którym to potwierdził, że został nowym trenerem Fenerbahce. Sądziłem, że kwestia ustawiania meczów w głównych europejskich ligach jest już dawno zamknięta i do takich wydarzeń po prostu już nie dochodzi. Jednak działacze Rayo Vallecano uważają, że mogło dojść do ingerencji w wynik meczu. Dokładnie to w 36. kolejce La Ligi pomiędzy Sevillą a Cadiz. Goście wygrali ten mecz 1-0 po trafieniu w 96. minucie. Wynik tej rywalizacji był o tyle ważny, że Rayo Vallecano, jak i Cadiz walczyło o utrzymanie. No i bramka w minucie 96 na wagę wygranej to absolutne złoto. Piłkarze Cadiz mieli prosić piłkarzy Sewilli, aby ci w ostatnich sekundach już odpuścili i nie napierali na ich bramkę. Sergio Ramos w tej sprawie zabrał głos i powiedział, że takie rozmowy na boisku to coś normalnego, ale nie ma tutaj mowy o jakimkolwiek ustawieniu spotkania. W każdym razie media podają, że o tym wydarzeniu dowiedziały się władze La Ligi i być może zostanie wszczęte postępowanie w tej sprawie. W mojej ocenie to szukanie problemu tam, gdzie go po prostu nie ma. Rayo Vallecano i tak się utrzymało, a Cadiz zostało zdegradowane. Kolejny sezon Kvaratskhelia może spędzić nie we Włoszech, a we Francji. Według dziennikarzy L'Equipe Gruzin przyjął ofertę Paris Saint-Germain. Ma on zastąpić Kyliana Mbappé i to może być idealny transfer. Jednak zanim ten transfer dojdzie do skutku, to należy przekonać jeszcze władze Napoli, ponieważ przekonanie samego zawodnika to za mało. W Neapolu Kvaratskhelia ma ważną umowę aż do 30 czerwca 2027 roku, więc klub z Paryża musi przygotować się na naprawdę niemały wydatek. Aurelio De Laurentiis, prezes Napoli, jest znany ze swojej twardości w negocjacjach, więc sprowadzenie Kvaratskhelii do Paryża może kosztować nawet około 100 milionów euro.
Joan Laporta może odetchnąć z ulgą, ponieważ sąd w Barcelonie zdecydował, że nie będzie kontynuował sprawy dotyczącej zapłaty ponad 7 milionów euro wiceprzewodniczącemu komisji sędziowskiej. Chodzi dokładnie o lata 2003-2010, kiedy to Joan Laporta pierwszy raz był prezydentem FC Barcelony. Powrócił on do klubu dopiero w 2021 roku, więc obecnie nie jest podejrzany. To jednak nie koniec śledztwa, ponieważ pozostają do sprawdzenia lata 2011-2018, kiedy Laporta nie był związany z klubem. Warto podkreślić, że Negreira, który przyjmował pieniądze od Barcelony, nie sędziował meczów, więc nie mógł tak bezpośrednio wpłynąć na ich wynik. Czy wpływał bezpośrednio, tego jeszcze nie wiemy i to wyjaśni sąd. Jednak bardzo ważne jest, aby o tym wiedzieć, ponieważ wiele osób sądzi, że Barcelona płaciła za ustawianie konkretnych meczów. Śledczy tak naprawdę podejrzewają, że Barcelona mogła płacić, ale za uregulowanie pewnych nieprawidłowości, jakie były w dokumentach. Według ich wyjaśnień mieli płacić tylko za analizy dotyczące arbitrów. Nasza reprezentacja U21 wczoraj w Radomiu zagrała z reprezentacją Macedonii Północnej. Niestety przegraliśmy ten mecz towarzyski 2-1, a jednego gola dla Polski w minucie 84 zdobył debiutant 17-letni Karol Borys. Złe informacje mamy także dla naszej głównej reprezentacji, ponieważ w tym meczu zagrał Oliwier Zych, powołany przez Michała Probierza na czerwcowe zgrupowanie, jednak niestety doznał on kontuzji. Bramkarz Puszczy Niepołomice nabawił się urazu przy fatalnym błędzie, po którym padła bramka dla Macedonii. W momencie nagrywania tego filmu nie wiadomo, czy jest to poważny uraz i czy Zych będzie gotowy za te kilka dni na zgrupowanie pierwszej kadry. W każdym razie trener reprezentacji U21 po meczu powiedział, że to drobny uraz i Zych teoretycznie mógłby nawet dokończyć ten mecz. No i standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. O godzinie 18 zaplanowany jest zaległy mecz Serie A pomiędzy Atalantą a Fiorentiną. Jeśli piłkarze z Bergamo wygrają ten mecz, zdobędą 3 punkty, tym samym przeskoczą Juventus i zajmą trzecią pozycję w tabeli. O tej samej godzinie, tylko że w Gdyni, odbędzie się finał baraży o awans do Ekstraklasy. Arka Gdynia podejmie Motor Lublin. Natomiast o godzinie 17 w barażach o utrzymanie we francuskiej Ligę Metz zagra z Saint-Étienne. Zaplanowane są także dwa półfinały Euro U17. Serbia zagra z Portugalią, a reprezentacja Danii z Włochami. Na dziś to koniec, dziękuję Wam, że oglądaliście do samego końca. Zachęcam do obejrzenia tego poprzedniego filmu, gdzie mówimy m.in. o Cristiano Ronaldo, który był kompletnie załamany po kolejnym przegranym meczu z Al-Hilal. Natomiast jeżeli z tego filmu dowiedzieliście się czegoś nowego, to będzie mi bardzo miło, jeżeli go ocenicie i dołączycie do nas, subskrybując kanał. I jeszcze raz życzę Wam miłego, udanego dnia i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!